Dzień dobry. Raz, dwa. Raz, dwa. Dzień dobry. Posłuchajmy, co sądzimy o dobroczynności. Dzień dobry. Co to jest filantropia?
To jak bogaci pomagają biednym.
Wrzucanie pieniędzy do puszki.
To dawanie datków.
Greckie słowo filantropos oznacza kochający ludzkość. Pierwszym filantropem był Prometeusz, który dał ludziom ogień, siebie skazując na męki. W Polsce już w dwunastym wieku Władysław Herman powołał pierwszą polską fundację charytatywną, dziękując za syna. Za jego światłym przykładem poszli inni. Obok władców działalność dobroczynną organizował przede wszystkim Kościół, zakładając szpitale, które pełniły rolę zakładów opiekuńczych i szkoły parafialne. Polscy królowie chętnie obejmowali mecenatem przedstawicieli świata kultury. Pod patronatem Bolesława Krzywoustego pisał Gall Anonim. A pod możną opieką Zygmunta Starego tworzył ojciec piśmiennictwa Mikołaj Rej. Piotr Skarga mówił: modlitwa bez miłosierdzia jest jak ptak z obciętymi skrzydłami, lecieć w górę nie może. I namawiał Polaków do dobroczynności. A za najlepszą formę pomocy uważał organizację szpitali, bowiem w okresie reformacji znacząco wzrosła liczba ubogich. Polska była krajem zróżnicowanym etnicznie i religijnie. Obok Kościoła katolickiego gminy żydowskie i muzułmańskie oraz bractwa cerkiewne miały własne instytucje dobroczynne wspierające ubogich, sieroty i wdowy. Za czasów Jana trzeciego Sobieskiego sprowadzono do Polski zakony. Pijarów prowadzących szkoły dla ubogich, bonifratrów znanych z ziołolecznictwa oraz trynitarzy, którzy wykupywali jeńców z Jasyru. Maria Ludwika sprowadziła z Francji szarytki z ich nowymi metodami opieki nad ubogimi i sierotami.
W okresie oświecenia Monteskiusz głosił, że człowiek nie jest biedny dlatego, że nic nie ma, ale dlatego, że nie pracuje. Zgodnie z tą ideą Sejm Czteroletni powołał komisję policji, które przymusowo dostarczały do pracy osoby niezatrudnione. Stanisław Staszic, Julian Ursyn Niemcewicz oraz znani arystokraci stworzyli Warszawskie Towarzystwo Dobroczynności. Działające w czasie zaborów towarzystwo prowadziło domy noclegowe, ochronki, tanie kuchnie, a nawet biuro pośrednictwa pracy. Działania charytatywne wspierali też artyści. Koncert dobroczynny na rzecz towarzystwa dał młody Fryderyk Chopin. W tym czasie rozpowszechnił się zwyczaj wręczania prezentów sierotom i najuboższym. Rozwinęły się różne formy zbiórki publicznej i charytatywnych festynów. W drugiej połowie dziewiętnastego stulecia wraz z rozwojem przemysłu rozwinęła się działalność filantropijna przemysłowców. Szczególnie zasłużyli się Ludwik Norblin, Teodor Werner oraz rodziny Kronenbergów, Blochów i Frażetów. Jednym z pomników polskiej filantropii jest gmach Filharmonii Narodowej w Warszawie. Arystokraci i przedsiębiorcy potraktowali budowę filharmonii jako spełnienie obowiązku wobec społeczeństwa. Henryk Jordan był twórcą nowoczesnej inicjatywy adresowanej do dzieci i młodzieży. Stworzył park, gdzie mogły one zdobywać sprawność fizyczną i uczyć się samorządności. Eugenii Kierbedziowej Warszawa zawdzięcza bibliotekę publiczną przy ulicy Koszykowej. Ambicją zamożniejszych obywateli było zostawienie po sobie trwałego wkładu w kulturę i rozwój społeczny. Rozwijała się samopomoc. Powstawały stowarzyszenia i związki kupieckie oraz kasy wzajemnej pomocy. Henryk Sienkiewicz był pierwszym prezesem Kasy Przezorności i Pomocy dla literatów i dziennikarzy. Po odzyskaniu niepodległości Stefan Żeromski pisał, że wielka ofiarność publiczna prawie ustała. Wbrew pesymistycznej wizji pisarza organizowano liczne bale charytatywne, bardzo popularne wśród przemysłowców. Tworzono nowe organizacje P C K, Caritas, fundacje posagowe i mieszkaniowe dla ubogich. W okresie drugiej wojny światowej działalność filantropijna służyła ratowaniu życia ludzkiego i dziedzictwa kulturowego. Działania na rzecz pomocy społecznej podejmowane były w konspiracji, często z narażeniem życia. Polski Czerwony Krzyż organizował szpitale, kuchnie, zbiórki darów, biura informacji i pomoc dla jeńców.
W czasach ograniczonej suwerenności bardzo ważną rolę w podtrzymaniu życia społecznego odgrywał Kościół. W opozycji do władz powstawało dobrze zorganizowane społeczeństwo alternatywne. W Polsce Ludowej systematycznie likwidowano niezależne organizacje społeczne. Te, które przetrwały, poddawane były ścisłej kontroli aparatu władzy. Po roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym odżyło wiele dawnych organizacji. Powstało też około pięćdziesięciu tysięcy nowych, działających dla dobra innych, na rzecz kultury, środowiska i rozwoju lokalnego. Tych kilka przykładów z historii filantropii pokazało jej znaczenie i różnorodność. Pochodnia zapalona w mitycznych czasach nie zgaśnie, o ile nie zabraknie współczesnych filantropów, darczyńców indywidualnych, przedsiębiorców i wolontariuszy. Potrzebne są nie tylko pieniądze, lecz także wiedza, praca, pomysły. Ty także możesz zostać filantropem.
Dobroczyń cały rok.